Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
23 lata. 23 lata, tak? Proszę, proszę. 祝你生日快乐！ Wszystkiego najlepszego! Всего хорошего с днем рождения!
Najlepszego!
100 lat, 100 lat, Maćku, Mucho, hurra!
Niespodziewajka! Wszystkiego najlepszego!
100 lat, 100 lat!
100 lat,
100 lat, 100 lat! 100 lat, 100 lat! Żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat! Niech żyje, żyje!
Mleko.
To będzie budyń czekolada. O mój Boże, cześć Mucha. Słuchaj, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności życzymy ci my, nie? I w ogóle, jakbyś chciał jakiś budyń, to wpadnij. Najlepszego.
Będzie słodko.
A, Mucha, wszystkiego najlepszego. A, Mucha, wszystkiego najlepszego. Znowu go rozwala.
Dzień dobry.
Wszystkiego najlepszego!
100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat,
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Wszystkiego najlepszego, mój przyjacielu Muchu. Ja ci coś fajnego pokażę.
Drogi Muchu, ze swojej strony, jako twoja wierna przyjaciółka, także chciałem się serdecznie dołączyć.
Drogi Maćku, z okazji 23 urodzin chciałam Ci złożyć serdeczne życzenia i właśnie szukam prezentu dla Ciebie. Tutaj w tym bałaganie dawno w sumie nie sprzątałam. Zaraz go znajdę.
Uuu, Maćku, Maćku, wszystkiego najlepszego, najlepsze życzenia, zdrowia, szczęścia, pomyślności, aby wszystkie Twoje marzenia się spełniły.
Drogi muszku, mój ty króliczku, wszystkiego najlepszego z okazji twoich 23 urodzin. Zdrowia, szczęścia, pomyślności i dużo miłości. Cięcia.
Niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Hold on, I gotta wyłączyć na chwilę.